Jeszcze nigdy Dolny Śląsk nie gościł tylu gwiazd w jednym miejscu, czyli wrocławskiej Hali Ludowej. To tam już za kilka miesięcy zawitają ikony kina, urody i stylu. Pierwsze 47 zdjęć przedstawiających Marilyn Monroe Hala Stulecia pokazała przedpremierowo dziennikarzom i 300 szczęśliwcom, którzy wygrali zaproszenia w konkursach organizowanych przez media. Ekspozycja miała jedynie roboczy charakter i stanowiła zapowiedź właściwej wystawy złożonej z bogatej kolekcji fotografii największej ikony amerykańskiej popkultury. Zdjęcia mają być bowiem niebywałą atrakcją obchodów ESK w 2016 roku. Po tym spektakularnym debiucie zdaje się, że wszelkie kontrowersje wokół fotografii odeszły w niepamięć. Dopiero co Marilyn Monroe wyszła z cienia i już była w stanie przyćmić zarzuty o marnotrawstwo pieniędzy, brak wcześniejszej weryfikacji stanu zakupionych zdjęć i nieuregulowaną kwestię praw autorskich do wizerunku. Szczytna akcja, ale i ambasadorka, delikatnie rzecz ujmując, nieco chybiona. Natalia Siwiec właśnie została twarzą kampanii Płodny Polak, w ramach której będzie można wykonać bezpłatne badania nasienia. Swoim pojawieniem się na konferencji prasowej celebrytka pochodząca z Wałbrzycha chciała zasygnalizować poparcie dla idei przeciwdziałania niepłodności mężczyzn. W dodatku Natalia odczuwa głęboką niesprawiedliwość wynikającą z powszechnego przeświadczenia o tym, że to kobieta odpowiada za problemy związane z poczęciem. Dlatego też przekonuje mężczyzn, że troska o potomstwo i zdrowie dziecka jest sprawą obojga partnerów. Powodem wyboru Miss Euro na twarz kampanii było zapewne nie tylko jej zatroskanie o demografię w naszym kraju, ale także uroda, która przykuwa uwagę mężczyzn. Tym samym organizatorzy zyskali szansę dotarcia do grupy pamiętającej najgorętszą kibickę 2012 roku. Bez względu na to, jakie kryteria przeforsowały kandydaturę Siwiec, jest to chyba pierwszy przypadek, w którym celebrytka wykorzystała swój wizerunek w słusznej sprawie. Paweł Kukiz, niegdyś rockman, dzisiaj kandydat na prezydenta, porzucił swobodny styl ubierania się i zdaje się wzorowo odrobił lekcję z dress code'u. Na oficjalnym profilu w internecie muzyk zamieścił swoje zdjęcie w idealnie skrojonym granatowym garniturze. Spora część użytkowników sieci z entuzjazmem przyjęła nowy, elegancki outfit Kukiza. Antysystemowy kandydat miał porzucić czarną skórę, żeby wyglądać jak prezydent z prawdziwego zdarzenia. Spontaniczna zmiana wizerunku okazała się jednak zwykłym fotomontażem i polegała na wklejeniu głowy Kukiza na zdjęcie z katalogu mody męskiej. Zdemaskowanie fałszywego eleganta to oczywiście zasługa jak zawsze czujnych internautów, którzy tym razem nie byli już tak skorzy do komplementowania Kukiza. Całą aferę garniturową okrzyknięto kompromitacją i żenadą, a pod adresem radnego sejmiku padły zarzuty o brak autentyczności i przebieranki. Pomimo tego sztabowcy Kukiza zasługują chyba na słowa uznania, bo kandydat najpierw przegonił w sondażach panią Ogórek, a następnie Korwina Mikkego.
Może i pozostali rywale powinni poprosić o pomoc w kampanii mistrzów Photoshopa. W trakcie 12. edycji Fashion Week Poland w Łodzi nie mogło zabraknąć grona rodzimych szafiarek. Jedna z nich dzięki swoim wokalnym umiejętnościom pojawiła się nawet na wybiegu. Honorata Skarbek w trakcie występu zaprezentowała się w futrzanej różowej kamizelce i kreacji przypominającej Halkę. Hani lubi podobno chwalić się nienaganną figurą, ale czy to wystarczający powód, żeby paradować w kusej piżamce? Stylizacja mogła być inspirowana Rihanną, która słynie ze swojej miłości do futer. Z kolei na ściance Honorata pozowała już w sukience zaprojektowanej przez Lanę Wen, którą ochrzciła mianem stroju różowej cyganki. Nam jednak oba zestawy przywodzą na myśl różową landrynkę.
Witamy w drugiej części programu O co tyle szumu? Przed nami wielkie wydarzenie World Games 2017, ale czy na pewno ono dojdzie do skutku, ponieważ pojawia się wiele wątpliwości i znaków zapytania. Mianowicie radni miejscy Prawa i Sprawiedliwości chcą zorganizować referendum, które miałoby udowodnić, że mieszkańcy Wrocławia tak naprawdę nie chcą tego wydarzenia w swoim mieście.
Powiedzmy w takim razie o rzeczach, których jesteśmy pewni, bo organizacja już się rozpoczęła. World Games, czyli Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, odbędą się w lipcu 2017 roku tutaj we Wrocławiu, ale też na terenie całego Dolnego Śląska. Wtedy będziemy tutaj gościć niemalże 3000 zawodników ze 100 krajów, którzy będą rywalizować w 30 dyscyplinach.
Trzeba też powiedzieć, że te igrzyska odbywają się rok rocznie, rok po właściwych Igrzyskach Olimpijskich.
Ale niewiele słyszymy o World Games, zdaje mi się dlatego, że odbywają się one troszkę w cieniu przygotowań do ESK, no i nie wspomina się właśnie o World Games, dlatego my zwracamy ich honor i mówimy o nim. Powiedzmy właśnie o dyscyplinach. One są bardzo ciekawe, często nie kojarzą nam się gdzieś tam z olimpiadą, jak na przykład gra w bule czy przeciąganie liny.
Oprócz tych mniej znanych będą też bardziej popularne, jak na przykład futbol amerykański, który teraz rośnie w siłę, też ratownictwo wodne, taniec sportowy oraz takie bardziej orientalne dyscypliny sportowe jak karate i sumo. I można powiedzieć, że to jest takie preludium, wstęp do tego, czy takie dyscypliny będą miały szansę odnaleźć się obok takich silnych dyscyplin sportowych, olimpijskich, jak na przykład lekkoatletyka.
No to już tobie mogę powiedzieć, że rzeczywiście lobowanie na rzecz niektórych dziedzin przynosi skutki, bo na przykład wspomniane przez ciebie karate czy taniec mają się już pojawić w Rio albo też w Tokio. Porozmawiajmy o pieniądzach, bo to jest bardzo często punkt zapalny. Opozycja, o której wspomniałaś, która chce zorganizować referendum, mówi, że będzie to około 200 milionów złotych. Natomiast organizatorzy mówią, że nie, że to właściwie połowa, 70-80 milionów. Koszta mogą się też zwrócić dzięki reklamodawcom, których na razie jeszcze nie ma.
No tak, to trudno tutaj znaleźć sportowców w klimacie skandalu, który właśnie tutaj się we Wrocławiu nawiązał.
I w tym wszystkim zapominamy, tak mi się zdaje, troszkę o tym, że tak naprawdę World Games to nie jest tylko 2017 rok, tak jak w przypadku ESK, ale chodzi też o to, żeby po prostu pobudzić ludzi do aktywności fizycznej, żeby stworzyć im tę infrastrukturę. Ma być odnowiony basen przy ulicy Wejherowskiej, ma być też stadion olimpijski poddany jakiejś tam konserwacji, więc te obiekty później też zostaną i może ten taki zdrowy duch, tak, w ludziach również.
Powiedziałaś, Patrycjo, o funduszach i o kosztach organizacji World Games i to jest właśnie główny argument radnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy twierdzą, że organizacja tego wydarzenia to są ogromne koszta, które raczej się nie zwrócą.
Tylko dlaczego milczeli 4 lata temu, kiedy decydowano o organizacji World Games? Wtedy nie było słowa sprzeciwu radnych PiSu. Zerwanie umowy może pociągnąć za sobą spore koszta pieniężne, ale też wizerunkowe.
No właśnie wizerunkowe, no bo jeżeli któryś raz z kolei miasto, mimo że deklarowało się na organizację jakiegoś wydarzenia, odstąpi od niego, no to raczej dobrze o nas nie świadczy i w przyszłości nikt nie będzie chciał organizować w tym mieście żadnych wydarzeń na chociażby szeroką światową skalę.
Palcem pogroził też prezydent Stowarzyszenia World Games i użył podobnych argumentów jak i ty. Powiedział o tym, że jest to nie tylko ogromna strata wizerunkowa, ale w przyszłości możemy nie przyciągnąć sponsorów, możemy nie przyciągnąć po prostu tak ogromnych wydarzeń i zaprzepaścić swoją szansę na promocję miasta, promocję zdrowego stylu życia.
Miejmy nadzieję, że wizerunek tego wydarzenia oraz większe zainteresowanie tym World Games przyciągną dwaj ambasadorzy World Games 2017, czyli Anna Lewandowska i Artur Siódmiak.
Jeśli chodzi o pana Siódmiaka, no to z racji swojej profesji prowadzi on Akademię Piłki Ręcznej. Pani Anna Lewandowska będzie miłością do sportu zarażała młode dzieci, prowadzi program Mali Wspaniali. Chce rzeczywiście promować sport wśród osób najmłodszych już w przedszkolach i aktywizować te dzieciaczki do ruchu.
Tylko jedno, co mnie zastanawia, to dlaczego radni miejscy Wrocławia chcą kopać pod sobą dołki? Dlaczego umniejszają miasto na wartości i stwarzają niepotrzebne problemy?
Jest w ich tłumaczeniach troszkę prawdy. Chodzi tutaj o stworzenie spółki World Games 2017 z kapitałem początkowym 3 milionów złotych. Są to pieniądze, które można było zaoszczędzić na przykład przesuwając troszkę obowiązków na spółkę Wrocław 2012, która jest teraz bierna, tak? No ale z drugiej strony pojawiają się też pomysły humorystyczne, żeby te 3 miliony zaoszczędzonych pieniędzy przekazać na darmowy transport miejski. Jest to niezbyt duża kwota, więc starczy gdzieś tam na 2 lata finansowania. Jeśli ja postawię sobie na szali bezpłatny dwuletni transport, a z drugiej strony rzeczywiście taką aktywizację ludzi, zdrowie po prostu, no to chyba jednak ten drugi argument gdzieś tam wygrywa. Brytyjczycy policzyli, że 1 funt zainwestowany w organizację wydarzeń sportowych powoduje oszczędność 20 funtów na wydatki w służbie zdrowia. Ważne, żeby ten argument, jeśli referendum dojdzie do skutku, miały w głowie osoby, które będą decydowały o przyszłości World Games 2017.
25 i 26 kwietnia wrocławskie kluby Pralnia i Zaklęte Rewiry zamienią się w prawdziwą mekkę fanów tatuażu. Kultowy Wrocław Tattoo Convent odbędzie się już po raz czwarty, a dla zainteresowanych przygotowano masę różnych atrakcji. Setka tatuażystów i piercerów z kraju i ze świata, a także liczne sprzęty, biżuteria, ubrania oraz akcesoria. To samo wydarzenie to też nie lada gratka dla melomanów. Będzie rock'n'rollowo, punkowo, a dla fanów rapu gwoździem programu może być występ legendarnego Włodiego.